Siema, ja jestem Mikołaj i jesteśmy w Nowym Pożogu. Yy, będą dzisiaj filmy o pociągach, ale chciałbym poruszyć taki, taką sytuację, która się wydarzyła przedwczoraj, pierwszego czerwca, około godziny dwudziestej. E, najprawdopodobniej któryś z pociągów, y, który tutaj jechał, e, poleciały iskry, no i niestety doszło do pożaru. Jak widzicie, to ma około sto metrów przy torowisku. Na szczęście nie poszło tutaj, jak widzicie, to też trzciny. Na szczęście tutaj nie poszło na trzciny, bo byśmy mieli e, naprawdę ogromny e, pożar. Najprawdopodobniej to są trzciny. Ja nie wiem, czy to są, ale najprawdopodobniej to są trzciny, z tego co wiem. Ale także mogło dojść do pożaru tych tutaj drzew. Także na szczęście do wielkiej tragedii nie doszło, ale doszło do pożaru tam e, około sto metrów ten pożar e, miał miejsce. I to wszystko w dzisiejszym filmie. Trzymajcie się i cześć.